Z tej strony Frytka. Dzisiaj będziemy budować dom. Nowy mój dom, bo <clears throat> nie mam domu. Stare Frytkowice nie, nie istnieją. I w ogóle dawno mnie nie było. W cztery miesiące. <clears throat> Ale jutro mam doskonałą wiadomość. Jutro będzie, będzie piosenka nowa z okazji roku mojego kanału. Nic się nie zmieniło z mojego skina. Jest taki sam jak kiedyś. Wszystko jest takie same, ale dobra, nie o tym dzisiaj. Dzisiaj musimy zbudować ten dom. Szukajmy najpierw miejsca. Może. Dobra. Hmm. Szukamy sobie miejsca. Najpierw jakiegoś tutaj miejsca poszukamy, bo nie mam co robić, deszcz pada. Nie ma co robić. To tak. Chyba tu był dom lepszy. Był dom lepszy. Dobra, zdecydowałem się na to miejsce. Więc my dzisiaj będziemy budować taki porządny dom. Porządny dom będzie. Taki. No. Tak. Tutaj. Jeśli, jeśli pytacie o te reklamy, jak pytacie o te reklamy, to, to, to chodzi o to, że Byczor chce nam przeszkodzić. Pamiętacie, jak się zmieni komputer? Ciężko, w ogóle nie, nie idzie na swoją stronę, nie idzie w ogóle, jest po stronie kosmitów, w ogóle chce cały świat przejąć i w ogóle masakra. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj się tym nie przejmujemy. Dobra, więc to będzie taki prosty dom. Taki buraki. Żeby gdzieś mieszkać, bo... Okej. Okay. Więc tak zrobimy. Będzie bardzo ten dom taki... Nie śmiejcie się w komentarzach, jeśli napiszecie, że jest nubski, bo nie jest. Tylko tak nie chce mi się budować. Musimy odzyskać Byczora, żeby znowu z nami filmy nagrywał, bo w ogóle on nie chce nagrywać, chce tylko przejmować świat i w ogóle gada głupoty.
Ze swoimi kosmitami. Kluska też się przemieniła w kosmitę. Ostatnio, jak nas nie było, ona nie była, Kluska nie była kosmitą, ale no, niestety jest jak jest. Kluska się przemieniła i niestety z kosmitą, z byczorem, jestem sam, z Ottem. Sam z Ottem zostałem. Jeśli będziecie pytać, kto to Ott, to Ott to mój przyjaciel. Jest nowy w naszym teamie. A więc mam problem z tym. O, znowu byczor przeszkadza. Nie ma czasu na takie reklamy, ludzie. Tutaj nie ma czasu, nie ma czasu. Idzie przewinąć, o. Udało nam się byczorce jak, jak najbardziej przeszkodzić. Więc to ja z moim nowym domem. Ja się z wami żegnam. Pa.